Zakrytą gdzieś tu. Na skraju bajki, na skraju snu, przysiadła cisza i drzemie tu. Uciekły w ciszę niebo i las, zapadły w ciszę przestrzeni czas. Otoczy spokój bajkę i sen, malując wokół obrazek ten. Na skraju bajki, na skraju snu, przysiadła cisza i drzemie tu.
Nad brzegami sinego morza mieszkał rybak ze swoją staruchą. Co dzień łowił ryby, lecz z różnym skutkiem. Stąd nie przelewało się w ubogiej chacie. I tego dnia, jak zwykle, wybrał się na morze. Zapuścił sieć, lecz wróciła tylko z morską pianą. Postanowił więc posłużyć się wędką z umieszczonym na niej błyszczącym kółkiem. Po chwili, zdziwiony, wyciągnął rybę.
Och, ja nieszczęsna! Dałam się skusić kawałkiem świecidełka. Daruj mi, rybaku, wolność. Puść mnie w morskie głębiny, a spełnię każde twe życzenie.
Zlitował się rybak
Taka tam chudzina, i tak bym się wiele nie najadł.
i puścił ją wolno. A w chacie wieczorem.
I co? Znowu puste sieci? Ty ściewiaro, ty nic poniu, ty partaczu! Jak nie umiesz złowić nawet jednej rybki, to nie zabieraj się do rzemiosła.
Jedną to mi się nawet złowić udało, ale była taka chuda, że puściłem ją wolno. Powiedziała nawet, że jeśli to zrobię, to spełni każde me życzenie.
I co? I ty ją puściłeś bez okupu?
A co miałem robić?
Ty durniu, ty głupi niezdaro. To nie mogłeś poprosić choć o nową wannę?
Nie, nie, to nie pomyłka. Chodzi o wannę, a nie koryto. Albowiem czasy były już inne i naczynie, które dawniej służyło do karmienia trzody, a ludziom do kąpieli, zaczęto nazywać inaczej.
Wracaj zaraz do tej swojej rybki i poproś o nową wannę. Taką z bąbelkami do masażu, żeby nowicka pękła z zazdrości.
Wrócił rybak nad sine morze i zaczął złotą rybkę przywoływać.
Rybko, rybko!
Przypłynęła złota rybka. Zapytała.
Czego tobie, rybaku, potrzeba?
Zmiłuj ty się, jaśnie pani rybko, ale moja stara całkiem oszalała, ani chwili spokoju nie daje, wanny żąda, chciwa potwora, takie z bąbelkami do masażu, po to tylko, żeby nowicka pękła z zazdrości.
Idź do domu, poczciwy rybaku. Będzie miała wannę i masaże.
No co, jesteś już zadowolona?
Co? Ja mam być zadowolona? Zawsze muszę myśleć za ciebie. Gdzie ja mam tę wannę postawić? Chyba widzisz, że nie pasuje do tej nędznej chaty. Wracaj do tej swojej rybki i poproś ją o luksusową willę z różową łazienką.
Co?
Do tego w ogrodzie Cadillac pod kolor, a szafy pełne futer. Z norek, popielic i lisów.
Lista życzeń w miarę upływu czasu znacznie się wydłużała, a biedny rybak kursował między domem i morzem, sumiennie przekazując zlecenia swojej starej. Ona pławiła się w luksusie, natomiast on wyglądał jak ostatni obdartus. Nędzny, wygłodniały, zakrzyczany przez żonę. I nie wiadomo, czym by się to wszystko skończyło, gdyby nie fakt, że były to czasy budzenia się świadomości społecznej proletariatu, a przede wszystkim długo oczekiwanej emancypacji mężczyzn. Dlatego też pewnego dnia Jakiż to chłopiec piękny i młody, i jakaż to obok dziewica. Brzegami sinej nadmorskiej wody idą przy blasku księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiaty do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Razu pewnego swe niebaczne kroki nad wodę starucha skieruje i skamieniałą twarz na kształt opoki zwraca, oczyma złymi zezuje.
Toż to mój stary!
Krzyknie w rozpaczy.
A ówdzie ta zmyślna flądra! Niedoczekanie! Kres temu położę, albom z kretesem niemądra!
Stój, ręka! Za męża kluczyki od Cadillaca i wszystkie futra tu złożyć. Ja mogę odmienić los tego biedaka. Ty go chcesz głodem zamorzyć. Łatwo za stroje sprzedałaś człowieka. Teraz naprawić zło trudno. Musi wystarczyć ci nędzna chata i los samotny cię czeka.
Nie, nie, tylko nie Cadillac, proszę, tylko nie Cadillac.
Wszystkie rybki śpią w jeziorze, tirara, tirara, bum. A starucha spać nie może, tirara, tirara, bum. Wszystkie rybki śpią w jeziorze, tirara, tirara, bum. A starucha spać nie może, tirara, tirara, bum.
Tak więc wysnujmy morał z naszej opowieści. Czasami długo trzeba czekać, niż człowiek uświadomi sobie, że lepsza jest jedna złota rybka od staruchy w futrach i Cadillacu.
A teraz, tak jak wcześniej mówiłam, dla naszych nauczycieli napłynęło wiele wspaniałych życzeń. Między innymi, drodzy Państwo, Złota Rybko, daj Pani Karolinie Rogozińskiej wiele sił do pracy i rozwiązywania problemów, aby uśmiechy uczniów były dla niej wyrazem wdzięczności za wszystko, co dla nich robi.
Droga rybeńko, daj pani Karolinie Kożuchowskiej możliwość odczucia szczęścia i spokoju w pracy z uczniami. Spełnij marzenia o wyjeździe do USA, plażowaniu w Malibu, imprezowaniu w Las Vegas i kariery w Hollywood.
Rybeńko złociutka, pozwól panu historykowi Przemkowi Sporkowi żyć 100 lat, a jego dzieciom daj zdrowie i wiele radości w zabawach z tatą, żeby doczekały inwazji dobrych kosmitów przynoszących na ziemię pokój.
Najdroższa flonderko, a pani z matematyki daj nowy samochód, na przykład Lamborghini, Ferrari lub Cadillaca. Żeby nie chodziła piechotą do pracy. Wyremontuj jej dom, by mogła w spokoju oddać się kontemplacji nad uczniowskimi klasówkami. Dorzuć też parę groszy do pensji na tabletki uspokajające nerwy.
Szczególnie podczas lekcji z klasą drugą LO. Kochana rybko, daj zdrowie i szczęście i pieniądze pani od religii, a pani od niemieckiego zorganizuj podróż na Wyspy Kanaryjskie oraz zapas tlenu z rekina, gwarantujący zdrowie jej i jej rodzinie. Pani od plastyki daj dużo pieniędzy, by dane jej było jak Magellanowi poznanie całego świata, a także pozwól jej spotkać na owej drodze samych grzecznych uczniów.
Droga Flonderko, daj pani od polskiego zdrowie oraz możliwość podróży w czasie i przestrzeni za pomocą książek i lektur. By nigdy nie zgasł jej apetyt na życie i poznawanie świata.
Wszechmocna rybko, daj wszystkim naszym nauczycielom wiele radości z życia i wszelkiego dobra. A naszej pani dyrektor pozwól zostać twoją siostrą, by sama mogła spełnić własne życzenia. Daj jej siły i zdrowie do walki z przeciwnościami. Pozwól, by jej szkoła zawsze rozkwitała pomysłami i była przystanią dla wielu jeszcze artystycznych dusz.
Brawo.
A teraz
To życzymy wam smacznego.
i prosimy o pozostanie na miejscach, ponieważ za chwilę nastąpi ślubowanie klas pierwszych.
Co to będzie? To będzie ta suszona ryba.
Nic nie trującego.
Jak to nie?
No to pani dyrektor zaczynasz trujące?
Ja już wzięłam jedno. Ja już wzięłam jedno.
No ale to jest.
Pani super.